Jak wiadomo, im mniej tkanki tłuszczowej, tym wyższy testosteron. Ale jak w tym pomaga przerywany post? Oczywiście stosując przerywany post zrzucicie sporo tkanki tłuszczowej, nawet jeśli masz jej niewiele, to jeszcze się jej pozbędziesz. Ale co najważniejsze, co ja założyłem u siebie, ja nie miałem jakoś mega dużo tej tkanki tłuszczowej, chociaż sporo już się jej pozbyłem, ale bardzo dużo pozbyłem się tkanki trzewnej, tej tłuszczowej trzewnej, czyli tej, którą mamy wewnątrz, na, e, która oplata nasze narządy i niestety jest niezauważalna przez nas gołym okiem, ale ona robi często niestety duże problemy wewnątrz naszego ciała, stłuszczona wątroba się robi i tak dalej. Moje wyniki badań wątroby się bardzo poprawiły, ogółem lepiej się czuję w obrębie jelit i myślę, że to, że waga spadła i tkanka tłuszczowa zewnętrzna zmniejszyła się, poprawiło zdecydowanie poziom testosteronu, a ten mój ostatni wynik powyżej ośmiuset, myślę, że tym przerwanym postem sporo sobie pomogłem w walce z tą tkanką tłuszczową trzewną. Więc polecam i pamiętajcie, że to, co na zewnątrz, to jedno, ale to, co wewnątrz, może się okazać na końcu, że zrzuciliście tkankę tłuszczową tą widoczną, a w środku nadal jest niedobrze. I tutaj polecam przerywany post, który czyści tkankę tą trzewną, która dosyć szybko znika przez właśnie stosowanie tego postu.